Dziękuję bardzo, Andrzej Kostewicz. Ja mam, panie pośle, takie pytanie, ponieważ pan tutaj mówi przez cały czas językiem, no w gruncie rzeczy podprogowym. Dla mnie to, co pan teraz mówi, to jest zwykła polityczna indoktrynacja. Pan tutaj, w tym momencie, i jeszcze zaznaczając, ja nie jestem zwolennikiem żadnej polskiej partii politycznej, ale pan w tym momencie dyskredytuje, oskarża w gruncie rzeczy o zdradę demokratycznie wybrany polski rząd. Pan mówi do tego...
Dobrze, to jest materiał.
Ale jak pan się zachowuje? Ale jak pan się zachowuje?
Panie!
Trochę szacunku do rozmówcy, proszę. Trochę szacunku po prostu.
Mamy materiał.
Ja bardzo bym prosił jednak o spokój. Zada pytanie, także bardzo bym prosił jednak o wstrzymanie emocji.
Jak pan się zachowuje?
Proszę o pytanie.
To znaczy, że nikt nie może mieć innego zdania, tylko pan ma jedną prawdę.
Krótkie.
Proszę usiąść i dać powiedzieć komuś innemu.
Moje pytanie jest takie. Ponieważ pan przez cały czas mówi, nie wiem, nie jestem pewien, nie mam na to dowodów, proszę powiedzieć, dlaczego pan tych dowodów teraz nie pokaże?
No i co w związku z tym? To nikt się ma nie wypowiadać?
Dlaczego pan nie powie?
A pani niech słucha.
W takim razie, jeżeli pan nie ma tych dowodów, to proszę usiąść normalnie do stołu ze swoimi adwersarzami, a nie oskarżać, nie dyskredytować polski rząd.
A pani też proszę słuchać, bo całą rozmowę pani gada. Najmądrzejsza tutaj. No właśnie.
Panie!
Jezus, jaka wieś! Weź to, pokażemy!
Bardzo bym prosił o, o spokój, bardzo bym się prosił, niech siądzie, niech wysłucha, by prosił, żeby nie tego typu.
Ej, co pan robi? Co pan robi? Co pan robi?
Ale siedzimy i słuchamy!
Ale spok... My siedzimy spokojnie. My, my siedzimy spokojnie, przepraszam.
Moje pytanie jest proste.
Ale siedzimy, siedzimy spokojnie.
Ja jeszcze tak na boku Wypadaj stąd, pederasta!
Ale dlaczego, dlaczego nie może, dlaczego nie możemy siedzieć?
Myślę o troszkę kultury szacunku do adwersarzy. A moje pytanie jest takie.
Przestań, prowokują was!
Dlaczego